Witamy Was w kolejnym odcinku. Z tej strony Mateusz Jasiński. Jesteśmy w Centrum Przygotowania Sportowego High Level Center. Ze mną jest Basia Smirnow, specjalistka w dziedzinie treningu motorycznego. W dzisiejszym odcinku chcę poruszyć temat prosty i nieprosty, a mianowicie przysiady. Przysiady to jest genialne narzędzie do tego, aby budować swoją siłę mięśniową. Z tym, że widzę, jak mało osób potrafi poprawnie wykonywać przysiady, także w dzisiejszym odcinku chciałbym, abyśmy pokazali, jak poprawnie robić przysiady i jak je robić, aby nie robić sobie krzywdy, bo przysiadami też można sobie zrobić krzywdę, także lecimy.
Mhm. Można. Dobrze, czyli kluczowe jest tą zasadą, że jeśli robimy przysiad, stajemy w większym rozkroku, czyli nie robimy tak przysiadów, większy rozkrok.
Szerzej niż na szerokość barków.
Dokładnie. Następnie, jeśli wykonujemy przysiad, nie odrywamy pięt i nie robimy przysiadu na palcach, jak większość ludzi niestety robi. Tak, trzymamy pięty, obciążenie ciała właśnie dawkujemy na pięty, czyli przenosimy ciężar ciała bardziej do tyłu. Tak, dokładnie, plecy proste, tyłek mniej więcej do 90 stopni i wypychamy go. Plecy proste, ręce przed siebie. To jest dokładnie taka pozycja, jakbyś mógł bokiem pokazać, stanąć, jak robisz.
Czyli jeszcze raz, szerzej niż na szerokość barków, delikatne rozstawione stopy
Szerzej, dokładnie. Dokładnie i właśnie, co jest ważne, kolan nie spychamy do środka, wręcz spychamy na zewnątrz. Czyli idą w linii dokładnie tak, za stopami.
idą w linii z dużym palcem.
Hop.
Raz. I w momencie, kiedy się unosimy, dobrze jest też napiąć mięśnie czworogłowe.
Dokładnie tak, zepchnąć kolana do tyłu.
Czyli cały ciężar ciała schodzi na pięty. Schodzimy do pozycji 90 stopni. A, to trochę się pomyliłem.
Możemy i dołączyć ten element.
To pomaga. W moim przypadku ja akurat lubię
Lubisz robić od razu?
pełną synchronizację.
Mhm.
I to wszystko. Także pamiętajcie o tym, że po pierwsze stajemy trochę szerzej niż na szerokość barków.
Dokładnie tak.
Po drugie, ciężar ciała przenosimy na pięty, a nie na palce. Kolejna kwestia, wypychamy pupę do tyłu i staramy się, aby kolana szły w linii z dużym paluchem. Błędem jest
Krzyżowanie nóg, tak. Spychamy na zewnątrz.
krzyżowanie nóg. No dobrze, to wiemy, jak wykonywać przysiady. W opisie do tego filmiku znajdziecie rekomendacje, jak przysiady mogą pomóc w naszym treningu biegowym. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, to pamiętajcie o tym, że jesteśmy tutaj dla Was. Piszcie maile, piszcie komentarze i udostępniajcie ten materiał, abyśmy wiedzieli, jak robić poprawnie przysiady. A Tobie, Basiu, ponownie dziękuję i do zobaczenia.
Dziękuję.